Cześć, Andrzej Matuszewski. Witam Cię na kolejnym spotkaniu z cyklu Jak prowadzić zdrowy styl życia. Dzisiaj będę mówił o filozofii życia i opiszę krótko filozofię życia wellness. Wielu ekspertów twierdzi, że nauka to jeszcze nie wszystko. Znaczącą rolę w życiu odgrywają filozofia i przekonania, które posiadasz. Rozmyślając o swoim zdrowiu i stylu życia, powinieneś określić swoją filozofię życia, która wskaże Ci ideę i cel, nakreśli koncepcję oraz zasady obowiązujące w Twoim życiu. Zastanów się, czy nie warto przyjąć nowego sposobu myślenia, który proponuje filozofia wellness. Filozofia wellness to życie w harmonii całego organizmu, ciała, ducha i umysłu. To integracja i równowaga pomiędzy wszystkimi obszarami naszego życia. Określa zasady naszego życia zgodne z kryteriami zawartymi w definicji wellness. Filozofia wellness, której głównym elementem jest zdrowy styl życia, podchodzi holistycznie, czyli całościowo i funkcjonalnie do tematu życia, uwzględnia jego wielowymiarowość, prowadzi do równowagi ciała, ducha i umysłu poprzez możliwość zaspokojenia i równoważenia potrzeb we wszystkich obszarach życia. Taki stan daje nam dobre samopoczucie, a utrzymywany stale powoduje, że nie grożą nam stany depresyjne ani choroby. Głównym celem filozofii wellness jest osiągnięcie dobrego samopoczucia i wydłużenie zdrowego życia. Filozofia wellness pomaga ludziom żyć bardziej satysfakcjonująco, wydajnie i szczęśliwie. To życie wyższej jakości w optymalnym zdrowiu, które daje dobre samopoczucie i zdolność do aktywnego wypoczynku, wydajnej pracy oraz uczestnictwa w życiu społecznym i towarzyskim. Codzienne funkcjonowanie w ten sposób przynosi dużo radości, wiele energii, poczucie młodości, zgrabną sylwetkę i piękną skórę, zadowolenie z siebie i swoich osiągnięć, odporność na stres i wiele chorób. W takim poczuciu zdrowia, energii i młodości masz realną szansę na zdrową długowieczność nawet do stu dwudziestu lat. Zasady filozofii wellness oparte są na osobistej odpowiedzialności za jakość życia. Ty sam odpowiadasz za stan swojego zdrowia i samopoczucia. To twoje świadome wybory i mądre decyzje określą, jakie będzie twoje życie. Filozofia wellness to sztuka życia z szacunkiem dla samego siebie, poznawanie swojego ciała, duszy i umysłu oraz dbanie o nie. Podstawą wellness jest pozytywne patrzenie na życie, co jest niezbędne do osiągnięcia dobrego samopoczucia. Pozwala bowiem mieć pozytywne nastawienie do tego, co i w jaki sposób będziesz robił w każdym z obszarów swojego życia.
Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Jeśli zainteresował Cię temat zdrowego stylu życia i chcesz go prowadzić, to przyłącz się do nas i prowadź go z nami. Wejdź na naszą stronę oraz subskrybuj nasz kanał, klikając poniżej. Kończę naszym wellnessowym pozdrowieniem. Bądź well!